Miejsce, planeta Z I M I A. Misja: zrobić porządek.
Widziałyście jakiegoś kosmitę?
Teraz widzimy.
Jak myślicie? O, jest!
Nie ruszajcie, skurwysyny!
Schowajcie się za nas, schowajcie się za nas, uratujemy was. Rzucić tajną broń! Co tak stoicie tępe chuje jak z wody? Napierdalać! Ciup, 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 jeb, jeb, pif, paf, paf, pa, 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 ciup, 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 ciup,
Panie kapitanie, on chyba padł.
Tępy chuj. Ocaliliśmy was.
Dziękujemy, rycerzu.
To mały krok dla ludzkości, ale dla karła normalny. No to my idziemy w swoją stronę. Komu w drogę, temu chuj.
Co by pan zrobił, gdyby się okazało, że siostra pańskiego kolegi opierdala kiełbachy kosmitom?
Jak się kochają, to chuj z nimi.
Opierdala kiełbachy kosmitom?
Tak.
Powiedziałbym, że piętnaście procent co najmniej dla mnie.
Serwus Angela, słuchaj, to dla ciebie. My jesteśmy z Gwiezdnej Floty i zabijamy kosmitów. Admirał nam tak nakazał. To dla ciebie taki drobiazg. Martwy kosmita zamiast kwiatów. Będziesz mogła wstawić do wazonu.
Dobra, biorę.
No to dobra. A teraz szybko chodź, bo za pięć minut mamy seans w kinie. Chodź, szybko się śpieszmy.
Czemu on ma rogi na dole, a nie na górze?
Taka rasa, że im wyrastają tutaj rogi. Rasa kurwinoksów, proszę pani.
Cześć, Sebek.
O, jaki fajny grzybek!
A, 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 a znalazłeś,
Koźlarz babka! Kurde. Niech pan się zatrzyma. Tak. Koźlarz babka.
O nie.
O, jaki ładny, kurde.
Na bucie.
Pan też zbiera?
Ale nie, bo yy, mi same wyrastają od nóg.
Dam jakiś babek, kurwa.
Chce pan?
Mogę wziąć.
Proszę, dla pana. I słuchajcie.
Robokopy.
Cześć. Co myślicie o naszej robocie?
Tym zajmuję.
Też się tym zajmujesz?
Tak, ale tylko w weekendy.
Tak ludzie narzekają na tą robotę, a myślę, że robota jak każda inna. No, wstaję rano, wkładam mundur i napierdalam kosmitów od ósmej do szesnastej. Dobra? O, czekaj, bo dzwoni telefon. Torpeda, ta ciotę. Halo! Torpeda! Moja dupa jest ciasna jak po praniu, a pedałem to jesteś ty, twój ojciec, twoi koledzy, twój pies i twoja matka. A nie, czekaj, twoja matka to chuj.
Ja tak pamiętam, jak to się zaczynało na for fun.
Jadę po swoich.
A, dobra, ja ci powiem, dzisiaj tak zimno, ręce zamarzają, a tak świeżbi do kindybała i nic się nie da zrobić.
No to cóż ci poradzę.
No właśnie, o co chodzi? Mam pytanie, bo myślimy, myślimy, że znaleźliśmy kosmitę. Jak myślicie, czy to może być kosmita?
Z pewnością.
Tak, tak, no.
Ale musimy być ostrożni. Należy pamiętać, że niektóre z tych skurwysynów potrafią przybrać dowolny kształt.
Panie kapitanie, ale jakby to był kosmita, to by chyba tak nie śmierdziało.
Tępy chuj, a widziałeś kiedyś kosmitę, który pachnie? O kurwa! Napierdalać!
Kurwa, gówno mi zrobisz tym gównianym karabinkiem. Nie wiesz, idioto, że jestem odporny na kulę?
Masz rację, nie rozjebię cię kulami. Rozpierdolę cię granatem.
W dupie mam twój granat.
Zgadza się!
Zaraz, zaraz. Gdzie tu się włącza to? A, tu jest Enter. Musiał się sam włączyć, jak ze złości przypierdoliłem. No to tak, słuchajcie, tu macie taki przycisk, żeby zasubskrybować ten kanał. I pamiętajcie, żeby udostępniać film. Kto nie udostępnia i nie subskrybuje, ten jest tępym chujem.